Witam dzisiaj wszystkich bardzo serdecznie w moim cyklu Kto ma oczy, niech czyta. Kogo witam, kogo goszczę. Dzisiaj książka niezwykła, dzisiaj książka dokumentalna, czyste fakty, mianowicie Tajemnice Antoniego Macierewicza, czyli Macierewicz i jego tajemnice. Dlaczego mówię o tej książce? Autor, mamy tutaj pan Tomasz Piątek, dziennikarz śledczy Gazety Wyborczej. No nie każdy Gazetę Wyborczą lubi, ale uważam, że tutaj praca wykonana akurat przez pana Tomasza jest dosyć konkretna. I książka, jak mówię, jest to dokumentalna książka o powiązaniach naszej władzy, w szczególności naszego pana ministra, słynnego likwidatora WSI i autora raportu, który ukazał się notabene w trzech językach, nie? Czyli po rosyjsku, niemiecku i angielsku, gdzie podano na tacy naszych agentów na całym świecie. Ale nie o tym będziemy mówić. Tutaj książka, mocnym atutem tej książki jest to, iż dużo danych pochodzi z KRS-u, z oficjalnych stron. Wszędzie mamy odnośniki w tej książce. Mamy też takie, o, tu delikatnie muszę, żeby nie uszkodzić, takie właśnie sobie, takie coś. I to coś wygląda tak, gdzie jest siatka powiązań pokazana, kto, gdzie, jak, z kim, w przeszłości. Przede wszystkim fundacja, fundacyjka, tam gdzie jest coś, ktoś zasiada w jakimś zarządzie. Tego jest kilka. Teraz pokażę następną. O, to jest fajne, nie? Można sobie zobaczyć. Nie będziemy się tak mocno tutaj skupiać na tych wykresach. Każdy może tą książkę kupić, może sobie poczytać. Ja oczywiście tutaj nie chcę oczywiście w jakiś sposób pana ministra oceniać, bo to nie jest moją rolą, ale jeżeli jest taka książka i proszę sobie zobaczyć, jak to wszystko wygląda, jak przepływają pieniążki, jak przepływają wpływy, jak to wszystko wygląda. Jest to, mówię, tak jak chyba z 150 stron, czy 200, zaraz przepraszam, powiem. No, tak nie całe 200 stron. 200 stron, takie dosyć lektury. I dlaczego tutaj o tym mówię, właśnie o tej książce? Dlatego, że jest to książka niszowa. Mało, mało osób na pewno ją czytało. Można <clears throat> się tutaj dowiedzieć wielu, wielu ciekawych rzeczy. A mianowicie, no tutaj autor się cofa aż do lat 90., czyli upadku tak zwanej komuny w Polsce. I po prostu, jak to się mówi, otwarcie archiwów, co, gdzie, kto, kiedy, jak, po prostu to wszystko wyglądało, aż do pełnienia przez pana ministra Teki ministra obrony narodowej. I ja już nawet nie chcę mówić, czy te powiązania są realne, czy nierealne. Nawet gdybym to podzielił przez 50%, czy nawet 70%, to tak się rysuje dosyć nieciekawy po prostu jak gdyby obraz naszej elity, bo to nie tylko pan minister. Ja myślę, że tutaj takich kwiatków jest więcej. Pan jeszcze a propos autora tutaj jest, można sobie z tyłu poczytać. Nakład też jakaś Arbitor tutaj wydał tą książkę. I no, trzeba się po prostu zanurzyć w ten temat, w temat tajnych służb, bo tutaj wszyscy mają powiązania. Od GRU przez po prostu, ja nie wiem, jak to wszystko przepływa, jak to wszystko wygląda, jak to wszystko powstawało. Tutaj jest pokazane tylko, ciekawostką jest to, że są odnośniki na przykład do KRS-u, nie? Tutaj KRS, strony oficjalne, internetowe, wszystkie fundacje, fundacyjki, to wszyściutko tutaj mamy. Jest co czytać. To jest taka książka, którą po prostu trzeba sobie ze spokojem poczytać. Można sobie na przykład z 2-3 strony, czy nawet z 10 stron przeczytać. Można gdzieś tam sobie zajrzeć, co też polecam w internecie. <laughs> Dane z KRS-u są ogólnodostępne. Także obraz, który tutaj się rysuje w tej książce naszej elity, no niestety przypomina mi mocno, mocno naszą kartę z przeszłości. Także no co będę mówił, jeżeli ktoś zna historię naszą, nie tylko chwalebną, ale też tragiczną, no to może w tej książce znajdzie też odnośniki. No i jak to się mówi, szalone lata 90., w których można było po prostu w tym, jak to mówię, kotle, jak się gotowało, jak te służby padały, powstawało nowe państwo polskie przysłowiowe, czyli Trzecia Rzeczpospolita. Dużo się działo i tak jak odnośnie innych sytuacji, jakie wtedy były, <clears throat> czyli końcówka, tutaj musimy zacząć już od końcówki lat 80., bo przecież dobrze było wiadomo, że w końcu realny socjalizm upadnie w Polsce, no i upadł. I na kanwie tego właśnie wydarzenia tutaj autor przedstawia powiązania wielu, wielu ludzi, wielu groźnych ludzi. Także ja nie będę jeszcze, już powtórzę drugi raz, nie będę się tutaj zagłębiał, trzeba poczytać. I jeżeli faktycznie tak wyglądają nasze elity, które rządzą tym krajem, no to powiem wam tak, no przejrzałem tę książkę, przeczytałem i ja już mówię, już ją podzieliłem przez 2, przez 3, no to można się po prostu tak po trochu załamać. No ale kiedyś śpiewano taką piosenkę, Minister Antoni nas obroni. Być może tak, no w tej chwili już ministrem nie jest, no bo już nie może być, ale Ale tutaj naprawdę jest co poczytać, naprawdę można się zastanowić, można sobie po prostu mieć jakiś odnośnik do całej tej sytuacji, która jest w Polsce. No jeszcze tu podziękowania dla mojego kolegi Przemka, który mi tam użyczył tą książkę, gdyż ja nie jestem w stanie po prostu tych wszystkich książek, jak to się mówi, kupić, no bo <laughs> bym zbankrutował. Ale to jest taka pozycja, która po prostu, którą warto przeczytać choćby dla siebie. Nawet ci, którzy tam są zakochani w jednej partii, powinni <clears throat> sobie przeczytać, żeby mieć jakiś odnośnik, jacy ludzie niestety są w tych naszych elitach i jak umieją się lansować. No i tu właśnie pan Tomasz Piątek ładnie to ujmuje. Można to przeczytać. Nie każdy musi po prostu się z nim zgadzać, bo nie we wszystkim się z nim zgadzam. Natomiast niestety fakty, które tutaj przytacza, no, tak jak mówię, dane z KRS-u czy inne dane nawet ze stron rządowych, internetowych, no, są bezsporne. Także komu się podobało, łapka w górę, komu się nie podobało, niech zachowa dla siebie. Będzie jeszcze więcej takich smaczków. Będę mówił też o takich różnych powiązaniach, <clears throat> nie tylko w naszej polityce. Pozdrawiam serdecznie, dziękuję.